Elo, elo! Z tej strony Krzysiek. Dzisiaj będziemy grali w Human Fall Flat. Dokładnie tak. I dzisiaj będziemy grać w grę, gdzie sterujemy głównie rękoma i mamy różne misje. Oczywiście ja już grałem w to trochę dawno i mam już kilka osiągnięć, ale jednakże nie mam wszystkich. I mam już połowę, co najmniej, więc nie idzie tak mi źle. Może po głównym tam graniu będę grał, tam żeby zrobić osiągnięcia. Gra naprawdę przyjemna. Robiłem różne oszustwa i wszystko. Grę można przechodzić w różne sposoby. Też można grać z jakimiś osobami, tylko jest problem, że na telefonie chodzenie i sterowanie i tak dalej gra trochę inaczej. Ja kiedyś to próbowałem, jednakże no nie było to przyjemne. Poziomów jest 6, 7, 8, 9, 10. 10 poziomów. Nie przeszedłem tego poziomu. Nie przeszedłem tego poziomu, ale ten już tak. Głównie jak grałem trochę dziwnie i tak dalej, dużo już skracałem sobie, ale tak. I ogólnie gram teraz na nowym telefonie. Dobra. I jesteśmy takim ludkiem, co możemy sobie zmienić go na inne ludki. No i właśnie mamy lewą rękę i prawą rękę. Jak będziemy mieli pomiędzy panelem, bierzemy dwie ręce. Hop.
They will run into every door they encounter.
I jeżeli chcemy się podciągnąć, to dwoma rękoma, a nie jednym, bo kurde. Nie to. Zamknij te drzwi. Że łapiemy się tak. Kurde, za głośne u mnie jest. To musimy dwoma rękoma się podnieść, bo jedną się nie podniesiemy. Jesteśmy za ciężcy. Za ciężcy. I takie rzeczy to instrukcja.
You've just grabbed an instructional video. Hold it tight. Wait. Whenever you're lost.
Or otherwise in despair, look around for such remotes. Once activated, they'll provide instructions ranging from not very helpful to totally useless. If there is no remote around you, you may return to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead. You've just grabbed an
Czekajcie.
instruction.
Nie ma! <laughs> Haha! O! I oczywiście gra tak działa, że jak spadniemy tu, spadamy znowu. I to jest naprawdę zabawne. Ech. I możemy wybierać różne drogi, czyli coś takiego. <laughs> Tutaj też można sobie skrócić drogę.
They will push every button they see.
No. To jest kolejna instrukcja.
Hand direction. You can move your arms up and down to reach for things. You can move one arm or both arms. You can touch your arms directly or move them with the right stick. If you're having trouble grabbing something, don't panic. You may need to raise your arms to grab something high, and you'll need to lower your arms to reach something on the floor. Don't worry, this is a safe place. Hand
Do widzenia. <laughs> No i tutaj są różne skróty. Też się bawiłem tak, że tutaj na przykład była ściana, tutaj tak i na drugą stronę tam. Oczywiście sterowanie nie jest łatwe, ale jeżeli się opanuje, to jest easy. No i właśnie były różne zadania, czyli bez ucieczki, czyli spadamy raz.
They will reach high and bend low to achieve their goals.
No i tutaj właśnie... Ła! Kurde. <laughs> O, i tutaj mamy posąg naszego pokolenia. Jak widzimy, jest trochę zajęty.
Nie. Tylko żeby nie było to demo, że... Kurde, ta muzyka u mnie jest mega głośna. Dawaj mi. <laughs> Nie, dobra. I tutaj mieliśmy pierwszy skrót. I też jest takie osiągnięcie, żeby się tam wdrapać na jego głowę. Nie. Uaa! Nieważne, nieważne, tego nie było. Wstawaj. No i tutaj się na przykład wchodziło. Nie, tutaj. I. O. I na przykład jesteśmy. Takie były osiągnięcia. Cyk, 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 cyk.
And grab opportunities with both of their hands.
I są tutaj właśnie takie drzwi z...
And never will.
I właśnie są różne takie przejścia na różne poziomy, czyli przejście w dół. Ten poziom pamiętam. Tutaj dużo, czekaj, chyba 3 nawet były skróty. Oczywiście ja się tak bawiłem, że zabierałem jakąś rzecz. Nie, i brałem ją do końca gry. I to jest mój pan Lampa, co zawsze mi oświetlał drogę. I też było osiągnięcie tutaj takie, aby 5 takich gruzu wpakować do śmietnika. <laughs> Jak sobie przywaliłem. Nie. Czekajcie. Hopla.
Kurde. O Boże, ja jestem tak dobry w tym jak w nauce normalnie. Pozdro dla kolegów z klasy. Ty, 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 ty. Cyk. I na przykład tutaj się łapiemy, wchodzimy. I też jest zadanie, żeby 1 kilometr przejść śmietnikiem.
Mówię to, a ja nie wiem.
Cyk.
No.
Tutaj.
No. No bo tam sprzęt tańszy jest niż u nas, nie?
I możemy teraz otworzyć te drzwi. Co teraz właściwie by się przydała lampa teraz.
Jakie ona tak, a zobacz, jakie ona też kurwa kupuje za parę
Myk. I to jest właściwie skrót.
A telefony to one się tym bardziej
Ja już to przeszedłem.
szukać, kurwa, wiesz, bo nieraz im bardziej dają za grosze, tak?
Oczywiście jak za moich czasów to jeszcze ta gra była mega beznadziejna. No i tutaj się idzie, tutaj cyk, cyk, cyk. Tutaj. Tutaj. Teraz tam. Tak? Nie, to nie tu. To jednak tutaj było. Tutaj. Tutaj. Co? Ja pamiętam, że to było tu. A, tutaj. No i tutaj mamy kraty. Co jeżeli się złapiemy ich, możemy otworzyć. Skrzynka jest też. Czekajcie, łapmy się tutaj. O, i cyk, proszę. Byśmy mogli tutaj teraz przejść tędy. Tylko że teraz sobie mega skróciliśmy drogę. Więc ja się postaram cofnąć się bez zapisywania. Oczywiście też jest taka droga. Kolejna droga to tam są te ściana i śmietnikiem można się podsadzić. I tak, mamy pociągi i robimy coś takiego.
A tutaj była ławka, co za to mogliśmy dostać osiągnięcie, że po prostu obracamy ją na ziemi i tam do ściany dajemy. Nazywa się Perfektonista, tak? Ech. O, i proszę. I tutaj też, gdybyśmy się ciągle bawili tutaj podnoszeniem ławki i tak dalej, to byśmy dostali podpowiedź w kształcie właśnie, że instrukcja i chodziło o to, że jak złapiemy się ściany i będziemy iść, to pociąg będzie przesuwał się. I tutaj natomiast powracamy tam, gdzie byliśmy. I tutaj mamy kolejne zadanie także, co możemy złapać się tu. Kurde, nie! Tam już widzimy, że jest wyjście, więc musimy się tam dostać. Tutaj. I też był tutaj skrót, że mogliśmy tutaj tym pociągiem, co właśnie wywalił się. To właśnie mogliśmy też tutaj dostać. I oto proszę kolejne drzwi. Hopla! I lecimy znowu. Hihi! No i kolejny poziom zostanie na następny odcinek.